Zadanie dziewięćdziesiąte pierwsze. Oblicz f od k, gdzie k jest najmniejszą liczbą całkowitą dodatnią. K należy do całkowitych dodatnich, to są naturalne dodatnie. Najmniejszą należącą do dziedziny funkcji f od x równa się jeden plus cztery przez x minus jeden do kwadratu plus szesnaście przez x minus jeden do potęgi czwartej plus i tak dalej w nieskończoność. No to znowu, yy, czyli co? K ma należeć do tego i k ma też należeć do dziedziny funkcji f. Co to jest dziedzina funkcji f? To, to znaczy nasza funkcja f sama w sobie to jest suma pewnego ciągu. I to jest ciąg geometryczny. Jego a jeden równa się jeden, jego a dwa równa się cztery przez x minus jeden do kwadratu, a trzy równa się szesnaście, czyli cztery do kwadratu przez x minus jeden do czwartej, czyli x minus jeden do kwadratu do kwadratu. Więc inaczej cztery przez x minus jeden do kwadratu i to wszystko do kwadratu, czyli inaczej a dwa do kwadratu. No więc a dwa to jest jeden razy a dwa, czyli a jeden razy ten, razy ten wyraz. a trzy to jest znowu ten wyraz cztery przez x minus jeden do kwadratu razy a dwa. Więc ogólnie nasze a n będzie równe cztery przez x minus jeden do kwadratu do potęgi n minus pierwszej. Bo dla n równego jeden ma wyjść potęga zero, żeby wyszło jeden. Dla n równego dwa ma wyjść potęga jeden, żeby wyszło to, co widzimy. Więc jest n minus jeden. No i to jest ciąg geometryczny, no bo znowu a n plus jeden dzielone przez a n jest równe cztery przez x minus jeden do kwadratu do potęgi n, cztery przez x minus jeden do kwadratu do potęgi n minus pierwszej. To się skraca tak, że zostaje potęga pierwsza u góry, czyli wychodzi cztery przez x minus jeden do kwadratu. I więc to jest nasze q. Ok, no i teraz chcemy, żeby coś tam, żeby k należało do dziedziny, no to jakby sugestia jest taka, że musimy wyznaczyć dziedzinę. Co będzie dziedziną tej funkcji? No po pierwsze mianownik nie, muszę, nie może być równy zero, czyli x minus jeden jest różny od zera, czyli x jest różne od jeden. Po drugie, żeby to dodawanie miało sens, q musi być mniejsze co do wartości bezwzględnej od jedynki. Wartość bezwzględna z q musi być mniejsza od jeden, czyli wartość bezwzględna z cztery przez x minus jeden do kwadratu Musi być mniejsza niż jeden. Ale tutaj w wartości bezwzględnej mamy liczbę, która nie jest ujemna, która nawet jest dodatnia. cztery jest dodatnia, x minus jeden do kwadratu też jest dodatnia. Więc mniejsza z wartością bezwzględną. Dostajemy takie, taką nierówność. Mnożymy przez mianownik, który na pewno nie jest ujemny i dostajemy, że cztery ma być mniejsze niż x minus jeden do kwadratu. Możemy obustronnie spierwiastkować i wtedy dostaniemy, że dwa jest mniejsze, no i uwaga, uwaga, wartość bezwzględna z x minus jeden. Już bardzo proste równanie. Rozbijamy to na x minus jeden jest większe od dwóch lub x minus jeden jest mniejsze od minus dwóch. Czyli x jest większe od trzech lub x jest mniejsze od minus jeden. Czyli nasza dziedzina to jest x należące od minus nieskończoności do minus jeden, suma od trzech do nieskończoności, znaczy to jest ten warunek. Jeszcze musimy pamiętać o tym, że x musi być różne od jeden. Jest różne od jeden, jedynka tu nie należy. To jest nasza dziedzina funkcji f. No i teraz przypomnijmy, k jest najmniejszą liczbą całkowitą dodatnią należącą do dziedziny, czyli do tego zbioru. Najmniejsza liczba całkowita dodatnia, najmniejsza liczba całkowita dodatnia w tym zbiorze to jest cztery, czyli k równa się cztery. No i zadanie było oblicz f od k, czyli oblicz f od czterech, czyli policz sumę jeden plus cztery przez x. No i tutaj właśnie zamiast x będziemy mieć cztery minus jeden do kwadratu plus szesnaście przez cztery minus jeden do kwadratu do potęgi czwartej plus i tak dalej. Tak czy siak, dla, dla naszej funkcji f od x mogliśmy po prostu stwierdzić, że jej suma to jest a jeden przez jeden minus q w dziedzinie, czyli a jeden to było jeden, a jeden minus q to było jeden minus cztery przez x minus jeden do kwadratu. Tak wygląda nasze f od x w prostszej wersji, więc f od czterech to jest po prostu jeden przez jeden minus cztery przez cztery minus jeden do kwadratu, czyli jeden przez jeden minus cztery przez trzy kwadrat, czyli dziewięć. jeden minus cztery dziewiąte to jest pięć dziewiątych, jeden przez sto to jest dziewięć piątych, czy jak kto woli jeden przecinek osiem. No i to jest tutaj nasze rozwiązanie.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.